Cześć! Pod poprzednim filmem zwróciliście mi uwagę w komentarzu, że zabrakło w nim trochę informacji o danych syntetycznych. Temat ten jest bardzo ciekawy, dlatego postanowiłem, że dziś porozmawiamy sobie właśnie o tworzeniu takich danych. Jeżeli widzisz mnie w tym filmie po raz pierwszy, to dzień dobry. Nazywam się Kacper Sieradziński i pracuję w Dokodu, gdzie uczymy programowania oraz sztucznej inteligencji od zupełnych podstaw. Dokodu jest też sponsorem tego odcinka, więc zapraszam Cię serdecznie do odwiedzenia strony Dokodu IT, gdzie znajdziesz szkolenia z takich tematów jak na przykład podstawy Pythona, czyli kurs pystart.pl, czy też tworzenie aplikacji wykorzystujących OpenAI, czyli OpenAI Dev. Specjalnie dla Ciebie powstał również newsletter na stronie Dokodu IT /newsletter Machine Learning, w którym dzielę się z Wami kodem z tych odcinków, dodatkowymi materiałami oraz takimi ciekawostkami ze świata AI. Więc jeżeli chcesz otrzymać dostęp do takich ekskluzywnych materiałów z tych odcinków, to koniecznie dołącz do tego newslettera pod tym linkiem. Znajdziesz go również w opisie. Wracamy do odcinka. Dane syntetyczne, jak sama nazwa wskazuje, są to takie sztucznie wygenerowane zbiory danych, które do złudzenia przypominają dane rzeczywiste. I dzisiaj opowiem Ci o tym, jak je tworzyć, dlaczego są ważne, w jaki sposób ułatwiają Twoją pracę, zwłaszcza w obszarach uczenia maszynowego. Tak więc zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz, koniecznie ze dzwoneczkiem i zaczynamy. Dane syntetyczne to rozwiązanie bardzo wielu problemów związanych z prywatnością oraz dostępnością prawdziwych informacji. Dzięki nim możemy testować aplikacje bez ryzyka wycieku danych wrażliwych, a także tworzyć bardziej zbalansowane zbiory do trenowania modeli machine learning. Są one również używane do, powiedzmy, takiego wyrównywania szans podczas uczenia maszynowego. Zacznijmy od omówienia sposobów tworzenia takich danych. Pierwsza, taka najprostsza grupa, polega na generowaniu ich na bazie jakichś prostych reguł, czyli po angielsku rule-based. Na przykład możemy mieć takie założenie, że kolumna x zawsze rośnie o stałą wartość, a jakaś inna kolumna, niezależnie od wszystkiego, stanowi jedną z trzech wartości, na przykład stawka VAT. Dla przykładu pokażę Ci program w Pythonie, który generuje dane zgodnie ze stałą regułą. Załóżmy, że kolumna x rośnie o stałą wartość w każdej iteracji, a na przykład kolumna y to trzykrotność wartości x. Całość zapisujemy sobie do ramki danych, czyli do DataFrame'a, no i możemy ją później dalej wykorzystywać. Jak widzisz, zmienna step określa, o ile rośnie wartość x w każdym kroku. W pętli zwiększamy wartość o current x, a następnie definiujemy current y jako trzykrotność current x. Zapisujemy sobie taką krotkę do listy data. Jest to proste podejście rule-based, które pozwala generować dane w pełni kontrolowane i przewidywane. Ciężko jednak, aby takie dane były dobre w uczeniu maszynowym. Są one na wskroś przewidywalne, a to, jak już wiecie, może doprowadzać do przeuczenia modelu.
Sposób drugi zakłada podejście statystyczne, czyli tak naprawdę wykorzystanie rozkładów i korelacji między cechami. Przykładami są na przykład rozkład normalny czy rozkład Poissona. Dzięki temu możemy zachować bardziej realistyczny charakter danych. I tutaj też pokażę Ci kod w Pythonie, który losowo generuje dane przy użyciu takiego rozkładu normalnego oraz rozkładu Poissona, jednocześnie wprowadzając pewną korelację między tymi zmiennymi. Dzięki temu dane są bardziej realistyczne niż w prostych metodach opartych na regułach. Jak widzisz, zmienna x jest generowana z rozkładu normalnego o średniej 50 i odchyleniu standardowym 10. Zmienna z pochodzi z rozkładu Poissona, lambda to 3. Zmienna y jest celowo uzależniona od x, czyli mnożymy x przez 2,5, dodajemy jakiś tam szum o rozkładzie normalnym, no i dzięki temu w danych występują korelacje między kolumnami x i y. W ten sposób uzyskujemy zbiór danych o charakterze statystycznym, gdzie wartości są rozproszone w sposób bardziej zbliżony do rzeczywistości niż w metodach czysto rule-based. Generowanie danych oparte na rozkładach statystycznych i prostych zależnościach między cechami, np. na korelacjach, może być bardzo przydatne jako takie uzupełnienie w uczeniu maszynowym. Trzeba jednak pamiętać, że mimo wprowadzonych korelacji, no i tych rozkładów, dane te nadal mogą być zbyt uproszczone w porównaniu do tych rzeczywistych. Dlatego w bardziej zaawansowanych scenariuszach, zwłaszcza tam, gdzie dane są kluczowe lub są subtelne, występują subtelne zależności lub wysoka wiarygodność, warto rozważyć oversampling oraz metody generatywne. I teraz właśnie do takich metod przejdziemy. Zacznijmy zatem od oversamplingu. W wielu projektach uczenia maszynowego napotykamy na problem niezbalansowanych danych. Oznacza to, że jedna klasa w naszym zbiorze danych jest znacznie mniej reprezentowana niż inne. Dla przykładu możemy wziąć pod uwagę detekcję oszustw finansowych. Oczywiście liczba transakcji oszukańczych jest zazwyczaj bardzo mała w porównaniu do tych transakcji legalnych, no i całe szczęście. Natomiast taki brak równowagi może negatywnie wpływać na wydajność naszego modelu, powodując, że będzie on słabo rozpoznawał mniejszościowe klasy. Dlatego, aby poradzić sobie z tym wyzwaniem, możemy zastosować taką technikę, jaką jest właśnie oversampling, która ma na celu zwiększenie liczby przykładów w klasie mniejszościowej. SMOTE działa poprzez generowanie syntetycznych przykładów dla klasy mniejszościowej, zamiast jedynie duplikować istniejące rekordy. Proces ten polega na wybieraniu losowych punktów z naszej klasy mniejszościowej i tworzeniu nowych punktów wzdłuż linii łączącej je z najbliższymi sąsiadami.
No i zobacz taki przykład z użycia SMOTE'a. Mam taką sytuację, że mam dane. W tych danych mam kobiety i mężczyzn. Założyłem sobie, że jeden to kobieta, dwa to mężczyzna. Wzrost? No tu wiadomo, że mężczyźni będą trochę wyżsi w tym przypadku i pewnie też trochę ciężsi od kobiet. No ale jeżeli chciałbym te dane jakoś przeanalizować, to muszę mieć podobną ilość kobiet i mężczyzn. Jak sobie to sprawdziłem, ile mam kobiet, ile mam mężczyzn, to wyszło mi, że mam 5 mężczyzn i 3 kobiety, więc muszę sobie trochę, mówiąc tak brzydko, może kobiety dorobić. No i następnie stworzyłem sobie obiekt SMOTE. Tutaj przekazałem mu dwa parametry, random state i k-neighbors. Jeżeli chodzi o random state, to został on ustawiony w taki sposób, aby zapewnić powtarzalność tych wyników przy tym samym ustawieniu. Czyli za każdym razem, kiedy uruchomię ten kod, wyniki będą identyczne. Natomiast parametr k-neighbors został ustawiony na 2 z tego względu, że dla każdej próbki klasy mniejszościowej SMOTE będzie brał pod uwagę dwóch najbliższych sąsiadów podczas generowania nowych punktów. Następnie przechodzimy do resamplingu. No i tutaj za pomocą metody fitResampled dopasowuję model do danych wejściowych, gdzie moje x, czyli w tym przypadku cechy, jest to wzrost i waga, a y to etykiety, czyli płeć. No i metoda ta zwraca dwa zbalansowane zbiory, które zawierają cechy wszystkich próbek po przeprowadzeniu tego oversamplingu i odpowiadające im etykiety. No i oczywiście dzięki temu ta liczebność klasy mniejszościowej zostaje zwiększona poprzez dodanie syntetycznych przykładów. Kolejnym krokiem jest stworzenie nowego obiektu DataFrame, który będzie przechowywał te przeskalowane cechy, nadając kolumnom nazwy wzrost i waga. Następnie dodaję też kolumnę płeć, której wartości pochodzą z tego Y po resamplingu. No i w rezultacie tak naprawdę ten mój df resampled zawiera już wyrównane wartości. Jak widzisz, mam i 5 kobiet, i 5 mężczyzn. Jak sobie później zerknąłem na zawartość tego df resampled, no to faktycznie wychodzi na to, że mam tych osób tyle samo i tu łatwo zauważyć, że doszły nam dwie kobiety, które mają 164 cm wzrostu i 57 kg wagi, czyli bardzo blisko tych najbliższych sąsiadów, no i 166 wzrostu i 58 wagi. To, co mnie jeszcze później zainteresowało, to przedstawienie tych danych na wykresie, więc stworzyłem sobie za pomocą matplotlib'a prosty wykres, no i widzę, że mniej więcej wszystkie te wartości są faktycznie na jednej linii. Kolejna metoda jest to ADASYN, czyli Adaptive Synthetic Sampling Approach for Imbalanced Learning. I ADASYN również generuje syntetyczne dane dla klasy mniejszościowej, ale robi to w sposób bardziej adaptacyjny. Skupia się na tych przykładach, które są trudniejsze do klasyfikacji, czyli właśnie tych, które znajdują się bliżej granicy decyzyjnej między klasami.
Dzięki temu ADASYN nie tylko balansuje te klasy, ale także poprawia zdolność modelu do generalizacji na trudniejszych przypadkach. W tym przykładzie, podobnie jak w przypadku SMOTE, ADASYN zwiększa liczbę przykładów w klasie mniejszościowej. Jednak ADASYN koncentruje się na generowaniu danych tam, gdzie jest to najbardziej potrzebne, co może prowadzić do lepszej wydajności modelu w trudniejszych scenariuszach. Natomiast jeżeli chodzi o ADASYN, no to z punktu widzenia programistycznego różnica będzie niewielka, no bo po prostu jeżeli chodzi o wywołanie go, to tutaj robimy ADASYN równa się nowy obiekt ADASYN i zamiast k-neighbors przekazujemy n-neighbors. Cała reszta teoretycznie powinna działać tak samo, natomiast tu od razu dostaję błąd. Ten błąd mówi o tym, że not any neighbors belong to majority class, the case will be induce a NaN case with a division by zero, ADASYN is not suited for this specific dataset, use SMOTE instead. Czyli po prostu liczba tych danych, którą tutaj mamy, jest zbyt mała, żeby móc wygenerować coś takiego. To wynika też stąd, że SMOTE generuje nowe próbki poprzez taką interpolację pomiędzy losowo wybranymi przykładami, a ich najbliższymi sąsiadami. Natomiast jeżeli chodzi o ADASYNA, to on również stosuje interpolację, ale robi to w sposób adaptacyjny, czyli skupia się na generowaniu większej liczby próbek w obszarach, gdzie występuje większe zagęszczenie takich trudnych do klasyfikacji przykładów, czyli tam, gdzie po prostu ta granica decyzyjna jest mniej wyraźna. Więc dla tej liczby danych zdecydowanie po prostu się tego przeprowadzić nie da. Najbardziej zaawansowaną metodą są modele generatywne, takie jak GAN, czyli właśnie Generative Adversarial Network, czy VAE, czyli Variational Autoencoders, które tak naprawdę uczą się z prawdziwego zbioru danych i tworzą nowe, ale wciąż bardzo podobne rekordy. W efekcie takie dane bywają niemal nie do odróżnienia od tych oryginalnych. Zobacz, pokażę Ci taki przykład. Na początek importuję potrzebne biblioteki, czyli OS do operacji na systemie plików, Pandasa do pracy z danymi, no i moduły z biblioteki SDV, czyli Synthetic Data Vault, czyli Metadata i Gaussian Copula Synthesizer, które służą po prostu do generowania danych syntetycznych. Kolejno wczytuję mój plik z danymi MyData CSV. Plik ten zawiera takie informacje jak ID, age, gender, annual income, city oraz purchase count. I ten plik zapisuję do zmiennej real data. Następnie sprawdzam, czy w moim katalogu istnieje plik metadata.json. Jeśli plik ten istnieje, to po prostu ładuję metadane z tego pliku za pomocą metody metadata load from JSON, no i wczytuję go sobie do zmiennej metadata. Metadane zawierają informacje o strukturze danych i jest to mi później potrzebne do poprawnego modelowania danych. Jeżeli plik metadata nie istnieje, to wówczas muszę go sobie utworzyć. Czyli tworzę nowy obiekt metadanych za pomocą metadata, a następnie automatycznie wykrywam strukturę tabeli na podstawie danych w real data poprzez wywołanie metody detectTable from DataFrame i tu mu przekazuję myTable oraz real data.
Dzięki temu biblioteka dowiaduje się, jakie kolumny i typy danych znajdują się w mojej tabeli. Następnie tworzę sobie obiekt modelu generującego syntetyczne dane, wykorzystując właśnie model Gaussian Copula Synthesizer i przekazując do niego metadane. Model ten będzie próbował nauczyć się rozkładu oryginalnych danych, aby móc wygenerować nowe, syntetyczne dane o podobnych właściwościach. Model uczymy na podstawie oryginalnych danych przez wywołanie metody fit real data. W tym kroku model analizuje dane i tworzy statystyczny opis ich rozkładu. Po wytrenowaniu modelu generujemy syntetyczne dane za pomocą metody sample i przekazujemy mu numRows 1000, która tworzy 1000 nowych rekordów symulujących oryginalne dane. Wynik zapisujemy w zmiennej synthetic data. Na końcu wypisujemy na ekranie przykładowo 20 losowo wybranych wierszy z wygenerowanego zbioru syntetycznych danych, aby zobaczyć, jak wyglądają nowe dane. Ten kod pozwala na wygenerowanie syntetycznych danych, które na swój sposób odzwierciedlają strukturę i rozkład oryginalnych danych, co może być przydatne na przykład w testowaniu modeli lub przy zachowaniu prywatności danych. Temat danych syntetycznych w poprzednim filmie wynikł jednak w momencie, w którym powiedziałem o tym, że brakujące dane najlepiej jest po prostu usunąć. Wtedy zwróciliście mi uwagę, za co bardzo dziękuję, na bardzo ważny aspekt. Zakładając, że miałbym na przykład niewiele cech, na przykład niewiele mieszkań z Sosnowca lub ze Zgierza, to jeżeli usunę takie rekordy, to stracę bardzo dużo innych cennych informacji, które tak naprawdę mógłbym wykorzystać. I tutaj absolutnie mieliście rację. I takie braki danych są powszechnym problemem w realnych zbiorach danych. Mogą wynikać z błędów pomiarowych, niekompletności procesu zbierania danych lub jakichś innych ograniczeń technicznych. No i przy pracy z danymi syntetycznymi, zwłaszcza gdy modelujemy taką rzeczywistość, warto zasymulować takie sytuacje, aby odpowiednio je obsłużyć. Dlatego zerknij proszę na ten kod. Na początek wygenerujemy sobie trochę danych zupełnie losowych i zrobimy w nich kilka braków. I wtedy możemy je wypełnić albo średnią, albo medianą. I to, co mógłbym zrobić, na przykład wszystkie wiersze zawierające braki uzupełnić wartością stałą. Nie musi być to ona jednak jedna liczba, czyli 0. Zamiast tego lepiej użyć takiej wartości jak średnia czy mediana. Zobacz ten przykład kodu. Działa on właśnie tak, jak powiedziałem, czyli wypełniam brakujące wartości w kolumnie Y średnią wszystkich istniejących wartości w tej kolumnie. Oczywiście możesz też wstawić tam innego rodzaju operacje, na przykład aby średnia dotyczyła tylko konkretnego miasta. Ważne jest jednak, by jeśli to możliwe, nie usuwać rekordów i tym samym nie tracić danych. Innym przykładem może być wypełnienie braków wartościami z modeli. Można użyć algorytmów uczenia maszynowego do przewidywania brakujących wartości. Spójrz na ten fragment kodu. Tak możesz wypełnić braki w danych za pomocą metody KNNImputer, która wykorzystuje algorytm KNN, czyli tak zwanych najbliższych sąsiadów. Spójrzmy na dane. W tabeli widzimy, że w kolumnie size mamy powierzchnię mieszkania.
Mamy tam też kilka brakujących wartości, podobnie jak w kolumnach Rooms, Floor i Price per meter, czyli liczbie pokoi, piętrze i cenie za metr kwadratowy. Również występują tam puste miejsca. Dlatego teraz użyjemy metody KNNImputer, która pozwala wypełnić braki na podstawie wartości sąsiadujących. Algorytm ten działa w prosty sposób. Dla każdego wiersza z brakującą wartością szuka innych, najbardziej podobnych wierszy, zwanych sąsiadami. Następnie na podstawie ich wartości wylicza uśrednioną wartość i wstawia ją w miejsce braków. Kod wygląda następująco. Najpierw importujemy bibliotekę KNNImputer z pakietu scikit-learn. Tworzymy instancję klasy KNNImputer, ustawiając liczbę sąsiadów na przykład na 2, co oznacza, że algorytm będzie analizował tylko dwóch najbliższych sąsiadów. Następnie używamy funkcji fitTransform, aby dopasować model do danych i wypełnić braki. Wynik zapisujemy w nowej tabeli, która zawiera już kompletne wartości. W efekcie braki w kolumnie Size per meter zostaną wypełnione średnią powierzchnią z dwóch najbardziej podobnych mieszkań. Podobnie dzieje się w kolumnie Price per meter, gdzie cena za metr kwadratowy jest obliczana na podstawie podobnych rekordów. Dzięki temu nasze dane są kompletne i możemy je bez obaw wykorzystać w dalszej analizie, czy na przykład trenowaniu modeli. Korzystanie z tego KNNImputer ma kilka zalet. Przede wszystkim uwzględnia kontekst danych, ponieważ wartości brakujące są uzupełniane na podstawie innych zmiennych w naszym zbiorze. To oznacza, że wynik jest bardziej realistyczny w porównaniu z prostymi metodami, takimi jak na przykład wypełnianie średnią, medianą czy jakimiś innymi. Dodatkowo metoda ta pozwala zachowywać pełen zbiór danych, co jest szczególnie istotne, gdy zależy nam na jak największej liczbie rekordów. Na koniec warto wspomnieć też o tym, że metoda KNNImputer wymaga pewnej ostrożności. Przy bardzo dużych zbiorach danych może być po prostu wolniejsza, a jeżeli dane mają bardzo różne skale, takie jak metry kwadratowe i ceny, to konieczne może być wcześniejsze ich standaryzowanie. Mimo to w większości przypadków jest to skuteczne narzędzie do radzenia sobie z brakami w danych. Podsumowując, braki danych są powszechne i ich obecność należy traktować jako wyzwanie, a nie problem do zignorowania. Oczywiście wybór strategii radzenia sobie z takimi brakami zależy od charakteru danych i celu analizy. Jak mówiłem w poprzednim filmie, usuwanie braków jest szybkie, ale może prowadzić do utraty danych. Znaczy prowadzi. Wypełnienie braków statystykami jest proste, ale może wprowadzić sztuczne rozkłady. Dlatego starajmy się wybierać te wartości tak, aby nie zaciemniały prawdziwych danych. Pamiętaj, że zawsze możesz też korzystać z zaawansowanych metod, takich jak na przykład KNN. W ten sposób będą możliwe bardziej precyzyjne uzupełnienia.
No i dzięki takim technikom Twoje dane będą bardziej kompletne, a modele bardziej odporne na nieidealną rzeczywistość. Z góry bardzo dziękuję za wszystkie opinie od specjalistów w komentarzach. Jak widzicie, w ten sposób wszyscy możemy uczyć się dużo bardziej efektywnie i uzupełniać braki w naszej wiedzy. Raz jeszcze dziękuję, że poświęciłeś czas na obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że teraz lepiej rozumiesz, jak generować dane syntetyczne oraz skutecznie radzić sobie z brakami w Twoich danych w projektach powiązanych z AI czy z machine learningiem. Pamiętaj, że dane syntetyczne nie tylko chronią prywatność, ale także umożliwiają tworzenie bardziej zrównoważonych i efektywnych modeli. Pamiętaj też proszę, że ten kanał rozwija się tylko dzięki Tobie, dzięki Twoim interakcjom pod filmami. Więc jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, to koniecznie zasubskrybuj kanał, wbij łapkę w górę, możesz też udostępnić ten film lub całą serię na grupach i forach, bo dzięki temu mogę trafiać do nowych widzów. Zachęcam Cię też do eksperymentowania z przedstawionymi metodami w swoich własnych projektach. Praktyka jest kluczem do zrozumienia, no i efektywnego wykorzystania tych technik. Nie zapomnij również dołączyć do naszego newslettera, aby być na bieżąco z najnowszymi materiałami, przykładami oraz ciekawostkami ze świata AI i machine learningu. Pozdrawiam serdecznie, Kacper Sieradziński. Do zobaczenia.